Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj miałem wam pokazać, jak będę regulował ręcznie, ale już tak widzę, wczoraj jedno koło sprawdziłem, wydmuchałem tam cały ten pył z hamulców, troszkę tam jeszcze przeczyściłem bęben zmywaczem. Trochę lepiej ten ręczny już łapie. Chyba tutaj zrobię to samo, pokażę wam, w jakim stanie są okładziny. Wszystko jest chyba tutaj nowe, bo no nie widać, żeby tutaj jakieś purchelki akurat widzę, coś tutaj łapie, ale to, to się zrobi. No co, praktycznie wszystko tam jest nowe, chyba ktoś wymieniał niedawno te hamulce. Cylinderek też jest nowy, nie, nieoryginalny widać. I co, dzisiaj to samo zrobimy z tej strony, ewentualnie pokażę wam, jak ręczny łapie. Ogólnie wydaje mi się, że jest lepiej niż było. Chciałem go tutaj regulować jeszcze ze strony kabiny, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no sześć to już jest takie mocne zaciągnięcie. Chyba wcześniej trochę wyżej łapał, nie pamiętam teraz. No ale tak już by mogło zostać, kurde. Chociaż możemy go jeszcze zobaczyć, co tam w tym jednym kole. Przedmuchamy to koło. I co? I powinno grać. Zamówiłem, już mam do zamontowania ten cały mieszek, więc będziemy to robić. No i co? W sumie tutaj przeczyścimy i zobaczymy, czy coś to da. Ewentualnie tutaj jest regulacja z tyłu, już wczoraj patrzyłem. Strasznie ciężko to wyciągnąć, bo tu jest coś takiego. Jeszcze to, a to trzeba w górę dać śrubokrętem i wtedy trzeba po prostu rwać to. Tutaj jest regulacja ręcznego z linki, ale teoretycznie czytałem, że jak, <clears throat> jak wymienimy sobie tam z tyłu, to te samoregulatory powinny same to tak jakby naddać. Więc teoretycznie nie powinniśmy musieć nic tutaj regulować. No ale zobaczymy. To tu kurwa już się coś urwało. Ten plastik tak głupio siedzi. Dobra, idzie. Mamy to, mamy. Odkładamy. Z tej strony nie było odkręcane, z tamtej strony łatwiej miałem, bo dałem przy okazji rozrządu wymienić łożysko. Tam już było ruszane, a tutaj podejrzewam. Chociaż kurde, jak były wymieniane okładziny, to też powinno fajnie pójść. No, fajnie to działa.
Zdecydowanym ruchem. I poszło. Oczywiście ręczny mam spuszczony teraz, żeby nie napierało. O kurwa. A chyba trzyma regulator. Albo już rancik się zrobił. Trzeba by było podać do góry. A może jest rancik zrobiony. A, jak on tam wychodził, ten regulator? No. Chyba pójdzie. Pójdzie. Poszedł. Udało się regulator yy, uwolnić. Jak to wygląda? No. Jest okej, no co tutaj dużo więcej chcieć. Przedmuchamy to. To wyczyścimy. No już taki rancik nie jest jeszcze jakiś zły. Patrzcie. Zresztą nie jest tak wyczuwalny, ale żeby to było takie do zeszlifowania, to nie. Jeszcze można sobie darować szlifowanie. No i co, przedmuchamy to sobie trochę. Użyję sprężonego powietrza takiego w puszce, bo mi się nie chce lecieć po kompresor, żeby tutaj jeden ten wydmuchać. Nie opłaca się. Że przedmuchamy. O, tylko trzeba się trochę odsunąć. Tu gdzie jest regulator, też przedmuchamy. Okładziny są nówki, bo widać, że są jeszcze grube. Także będzie dobrze. A to sobie jeszcze przemyjemy. Co tutaj są za tłoczki T R W, tak? T R W. No i spoko.
Łożysko sobie chodzi. Także jest ok. Tutaj smarują, jeszcze nie wiem, czy ten regulator też się smaruje, musicie mi po, po napisać, bo to nie jest problem, żebym sobie później to otworzył i posmarował. Czy ten regulator, który tu jest, też go smarować jakimś, nie wiem, pewnie ceramiczny by był najlepszy, ale P T F E mogę go przesmarować jakimś takim smarem, czy on tutaj się nie nada? Suchy smar jakiś P T F E. Dajcie znać, bo nie orientuję się, a chętnie bym poczytał, co na ten temat sądzicie. No i co? Ja to składam, bo tutaj w zasadzie nie ma nic do roboty. Zobaczę, jak ten ręczny łapie. Możemy sobie zobaczyć, jak to tu wygląda, ale nie jest najgorzej. Samo regulator to teoretycznie sam powinien to teraz wyregulować. Jak mu dam po hamulcach. Sobie, kurwa. Gdzie to jest ta dziura? Tutaj. Hops. Trochę przetrzyj. Dobra, będzie trzymać, będzie trzymać. Jak jeszcze szpilki trzymają, to będzie to chodzić, panie Jacku, będzie chodzić. Ktoś posmarował śruby jakimś tawotem i kurwa, muszę je za każdym razem czyścić. Ja nie lubię, jak jest posmarowane. Połączenia suche mają być suche i tyle. No i co, teraz powinien być beznadziejny ręczny. I jest, patrzcie, kurwa, coś dzieje. To wszystko dlatego, że ten samoregulator jest. Teraz tam dałem go do góry. Jak się przejedziemy, damy mu po hamulcach. Oczywiście w bezpiecznym miejscu, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. No nawet dwanaście weszło. No, a było chyba sześć, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Gdzieś tak było. No i zobaczymy, czy tak wróci. Przejedziemy się. Dobra, odpalaj pan. Odpalaj pan tą furę. Czekaj, zobaczę, czy tam wszystkie narzędzia, bo zaraz przejadę po tym. No nie przejedziesz. Teraz zobaczymy, damy mu po hamulcach. Nawet nie musimy się rozpędzać specjalnie. Hops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Już jest lepiej, ale może być jeszcze lepiej.
Hops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, jeszcze sobie pojeździć troszkę. Aż tam wskoczy fajnie. Hops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No już jest szóstka. To już jest całkiem nieźle. Zawsze można go tu jeszcze podregulować, jak komuś za, za wysoko. Trzy, cztery, pięć. No sześć już jest, dobrze. Jeszcze chwilę se po, pohamujemy. Hamulce brzytwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No już piątka jest, patrzcie. Niech się te samoregulatory tam doregulują. Ja tu jeszcze pojeżdżę i wam pokażę, jaki będzie końcowy efekt. To jest niby, to jest niby tak, że on tam można ustawić ręcznie ten samoregulator, ale on teoretycznie sam powinien się ustawiać. Bo po to tam jest, że jak w miarę się zużywają hamulce, yy, te całe okładziny i bęben, przynajmniej z tego co zrozumiałem, no to wtedy tam wskakuje w tą szczelinę bardziej ten regulator. Tego je przedmuchałem, bo one się lubią też yy, zapiekać i wtedy źle działają. Tego też moje tam było pytanie, czy, czy je smarować, czy nie smarować, więc jak wiecie, to możecie napisać. Chętnie się dowiem, czy tam, bo to wiecie, tam jest chwila, moment zajrzeć, żeby to przesmarować, także nie muszę tego robić przy tej robocie. Jak macie jakieś informacje, to dajcie znać, czy to smarować, czy nie smarować lepiej, bo będzie się, za-, załóżmy, coś tam przyczepiać, ale jakby to był suchy smar, no to myślę, że by był dobry. Ja tu sobie jeszcze pohamuję, zobaczymy, jaki będzie efekt, czy będziemy podciągać ten ręczny, jak nie, to wam tylko pokażę, gdzie to się robi, w jaki sposób i tyle, no. Dobra, bo ręczny zajebiście trzyma, ja wam powiem, bo ktoś tam pisał, że się może linki zategowały, ale on, patrzcie, ja mam ten, o, teraz tak chujowo trzyma coś, jeszcze go trochę podciągnę, o, teraz patrzcie, jak trzyma. Trochę bardziej go trzeba jeszcze podciągać. pięć, sześć na szóstym. Na szóstym tak chujowo trochę trzyma. Siódmy, ósmy. Dopiero na ósmym fajnie dość trzyma. Na dziewiątym to już pewnie w ogóle. O. No i to panowie, chwilę sobie pojeździłem. Zobaczmy ręczny jak łapie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To już jest takie maksymalne.
No i na tym ósmym jest trzyma dobrze. Także sobie to troszkę podregulujemy tutaj jednak. Troszkę wkręcimy, zobaczymy, ile tam da radę. Tyle zrobimy, tak żeby wiecie, żeby tutaj nie było takiego luzu, bo tutaj w zasadzie na tych trzech ząbkach się nic nie dzieje, nie? Raz, dwa, trzy. No to w zasadzie można jechać. Nic się nie dzieje, nawet nic nie hamuje. Także dopiero chyba raz, dwa, trzy. Na czwartym? Nie, na czwartym też się nic nie dzieje, na piątym chyba. Ta, na piątym już jest. To już coś trzyma na piątce, ale na czwórce to, to nic. Najbardziej na ósemce, czyli tak byśmy musieli o połowę to jeszcze zmniejszyć. Pokażę wam, jak tutaj się dostać. Yy, I tyle, dobra. Gasimy. Włączę sobie na bieg, żeby nie zleciał. Damy sobie na najniższy, żeby był fajny dostęp. Wiecie co, jeszcze sobie zrobię chyba w tym samochodzie kluczyk z pilotem, bo jak patrzyłem na ceny u mnie, to między pilotem a bez pilota jest stuwa różnicy. A ta stuwa, to wam powiem, jest yy, no nie jest tyle yy, takim, taką oszczędnością jak taki pilot, bo wiadomo, z pilota sobie możecie nawet zamknąć. Tutaj jest jakiś moduł otwierania szyb. Yy, dłużej przytrzymacie zamykanie, to wam się szyby zamykają, a jak otwieranie, to się szyby otwierają. Także szkoda by było tego modułu nie korzystać, szczególnie jak jest gorąco, to wam zawsze się samochód trochę przewietrzy. Płaski śrubokręt raz. Jakiś taki szeroki daj. Wszyscy koszą, jak słyszycie. Ja już pokosiłem. Wczoraj i, przed, i w sobotę jechałem, kurde. Moją kosą, sztilem. Kurde, wszystko uwalone teraz będzie w tym pyle. I co? Tutaj se podważamy. Ja tutaj z tej strony nie mogę, bo już... A, jeszcze to możecie sobie normalnie wyjąć. Tutaj już jest pęknięte, to ja z tej strony nie mogę, ale z tej mogę. Hops, śrubokręcikiem w górę, hops. I elegancko nam wylać, wyleciało. Niektórzy tu mają cup holder. Nie wiem, kurde, może by cup holder tutaj jakiś zainstalować, bo nie ma cup holdera. Myślałem tam podręcz, podręcznym, ale to znowu ręczny będzie przeszkadzał, to się nie da tu cup holdera. Nie wiem, gdzie tutaj jeszcze w tych Seatach mogli montować. Jaki upierdolony szyberdach, ja pierdzielę, patrzcie. Jać. Powiem wam, trochę, trochę ciekł ten szyberdach niestety.
Ale na szczęście umycie uszczelki i tutaj doklejenie takich plastików, które tam się odklejały i przez to źle dolegał, to załatwiło sprawę, także na razie jest spokój. Mam nadzieję, że ten szyberdach nie będzie tutaj większych problem-, problemów stwarzał. No i co? Tutaj jak wyjmiecie sobie, to już widzicie, jest regulacja linki. Nie wiem, na który kluczyk to jest, na dziesiątkę czy na trzynastkę chyba. Może na dziesiątkę. Przyniosę sobie płaski kluczyk. Tam widać, jeszcze jest trochę możliwości podciągnięcia, także y, zawsze sobie troszkę można dociągnąć te linki i będzie dobrze. Mam dziesiątkę, zobaczmy, czy to dziesiątka? Dziesiątka, dobra, dokręcamy i zobaczymy, czy nam się to już uda zregulować dziesiąteczką. Fajnie, jak macie taką dziesiątkę trochę yy, z taką pociągniętą w dół, bo wtedy lepiej tutaj dojść, jeszcze lepiej z grzechotką, ale taką też się uda. Zobaczmy teraz. Raz, dwa, trzy. O kurde, teraz już na czwórce łapie. Trzeba zobaczyć, czy nie jest za dużo na przykład. Może trochę zmniejszę, żeby nie było za dużo. Czy się koła nie blokują. No na piątce dalej jest. Także jeszcze. Raz, dwa, pięć. Już końcówka piątki. Ale zrobimy tak, żeby było na czwórce. No i czwórka to jest maks, ale jeszcze kawałeczek. Tak z raz. Zobaczymy, czy nie hamują te koła. Najlepiej było je podnieść i zobaczyć. Ale chyba by było czuć, że hamują, nie? Chociaż może na świętego spokoju później wezmę i jeszcze sprawdzę. Ale tak tutaj regulacja się odbywa, odbywa. Nie ma dużo roboty, wystarczy to wyjąć. Tutaj widzę, już ktoś grzeba, bo są inne wkręty niż powinny być, jakieś kurde zamienniki. Wiadomo, ten ręczny on się tam znikąd nie luzuje, on też ma tam te swoje, korzysta z tych całych okładzin, no i jak są zjechane okładziny, no to też trudno, żeby ręczny był, także nie ma co podciągać bez sprawdzenia. U mnie wygląda to w porządku, może trochę bębny już są zjechane, ale to jeszcze nie jest źle. No także myślę, że takie lekkie podciągnięcie ręcznego zawsze trochę lepsze, bo wiadomo, nie musicie tak wysoko wtedy podnosić. I bezpieczniejsze, myślę, jest takie, no bo wiadomo, lepiej zawsze trochę niżej podciągnąć na maksa niż wyżej i nie dociągnąć. Co jeszcze musimy zmienić? Ten mieszek, wentylator zamówiłem.
Na czuja zrobimy ten wentylator, powiem wam, bo nie chce mi się go sprawdzać. Jak będzie działał, to przyjedzie, to, to go wymienimy. Jak nie, to go zwrócę. No i co? To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Do następnych odcinków. Na razie i cześć. Dobra. Po robocie idę sprawdzić, czy to hamuje. Czy hamuje <laughs> jak jadę, czy tylko... Widzicie, to jest na takich zaczepach beznadziejnych. Dlatego to tak trzeba mocno pociągnąć w górę. Ale można i tak. I co panowie, sprawdzamy po wyregulowaniu. Nic się nie blokuje, także jest dobrze. Będzie chodzić.